Przechodząc obok Jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, pierwsze czytanie mówi o, o nawróceniu, czyli zmian, zmianie. Nawrócenie to znaczy zmiana sposobu myślenia, czyli metanoja. Drugie czytanie mówi o wolności wewnętrznej, tam, że jak, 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 jak nabywają, jakby nie posiadali. Jeżeli na przykład coś masz, to y, możesz to mieć i nie mieć do tego przywiązania. A jeżeli masz kubek, tak? I ten kubek kochasz całą, całym swoim sercem, całą, całą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, to to jest nieuporządkowane przywiązanie. Możesz mieć kubek, możesz mieć samochód, możesz mieć działkę, możesz mieć szubę, futro sztuczne, bo teraz już normalnego nie, nie można, tylko to sztuczne, tak? Jakąś, jakiś kożuch, jakąś przyzwoitą jesionkę, to wiadomo, że to jest osoba przyzwoita, jak ma przyzwoitą jesionkę, takich miałem sąsiadów, którzy mówili, że moja rodzina jest przyzwoita, bo, bo y, mają jesionki, a pani Mrówczyńska ma futro. To to są przyzwoici ludzie. Więc różne są określenia bycia przyzwoitym. W każdym razie, jeśli chodzi nawet się ma futro albo się ma kożuch, to się je ma, ale jakbyś, jakbym je stracił, to mam wolność. Na tym polega wolność wewnętrzna. I to ten katalog tych rzeczy, które tam Paweł wymienia, tłumaczę to, żebyś, żebyście też złapali, bo to jest troszeczkę trudny tekst. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o Ewangelię, najbardziej zależy mi na, na zrozumieniu tego, co tam się stało. Mianowicie Pan Jezus spotyka tych, tych swoich uczniów i nawiązuje z nimi relacje. Spojrzał na nich. Spojrzał na Piotra, spojrzał na Andrzeja, spojrzał na Jakuba, spojrzał na, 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 na Jana, czyli tych synów Zebedeusza. Ich powołał. Nawiązuje z nimi kontakt, relacje. Jaki jest problem z naszym, z naszym życiem duchowym? Problem z naszym życiem duchowym polega na tym, że starsze pokolenie, dla starszego pokolenia Pan Bóg jest abstraktem wyuczonym w domu, tradycją.
Trzeba iść do kościoła, poświęcić jajka, yy, kiełbasę, przy okazji może się wyspowiadać, tak, no na pasterkę część przychodzi zawiana, bo wiadomo, że pasterka, no trzeba iść, tak, przychodzi, tam chuchają w tych, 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 tych kruchtach tam, że można się po prostu przewrócić od samego chuchu, jak się przejdzie po tacy. No i tam są różne inne takie historie. I to jest, to jest poziom y, y, życia religijnego wynikającego z, z tradycji, wyuczone po prostu w domu. Nie jest w tym nic złego, nie ma w tym nic złego. Problem polega na tym, że jest to niesta- niestabilne. Dlatego, że jeżeli taka osoba wyjedzie do Brukseli i nie będzie sąsiadów, nie będzie Iksińskiej spod pelargonii, która patrzy przez, przez firankę, była w kościele czy nie była, to kiedy ten, to ciśnienie, co ludzie powiedzą na przykład, schodzi, to wtedy z dziewięćdziesięciu procent katolików mamy dziesięć procent. Czyli to są ci, którzy, dla których Pan Bóg jest Panem Bogiem, a nie jest jakąś przybudówką niedzielną albo jakąś inną przybudówką chrzcielną, pogrzebową, ślubną, bądź jakąśkolwiek inną. I to jest, to jest jeden problem u starszego pokolenia. U starsze pokolenie ma młodsze pokolenie. Jeżeli teraz tak, w młodszym pokoleniu, młodsze pokolenie patrzy i, i ten Pan Bóg jest abstrakcyjny, jest, jest jakimś takim, taką, taką, taką wydmuszką, którą się, że tak powiem, gdzieś ona gdzieś jest, ale nie wiadomo, co to w ogóle jest, tylko tam się trzeba iść, coś zrobić. To w młodszym pokoleniu mamy problem, nie ma tego, tej relacji i w młodszym pokoleniu mamy to, że to jest abstrakt katechetyczny. Czyli to są wyuczone przykazania, to są wyuczone jakieś tam prawdy, coś, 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 trzeba zaliczyć klasówkę, trzeba coś tam znać z Pisma Świętego i tak dalej, i tak dalej. I znowu nie ma relacji. I przychodzi towarzystwo, przychodzi problem, przychodzi kryzys, przychodzi jakieś trzepnięcie, przychodzi wolność na przykład, tak? I w tej wolności tak naprawdę wychodzi relacja, jaką ja mam z Panem Bogiem. Czy ona jest, czy jej nie ma. I tak naprawdę cały mój trud tego funkcjonowania duszpasterskiego, przyznam szczerze, kapłańskiego, już dwudziesto prawie sześcioletniego, polega na tym, ja się staram się, aczkolwiek wiadomo rzeczą jest, że tutaj niewiele zdołam zrobić bez łaski Bożej, bo tylko może Pan Bóg może wam to zrobić. Bo mówi Pan Jezus u, u, świętego, u, u świętego Jana w Ewangelii chyba w piątym rozdziale, nikt nie może przyjść do mnie inaczej, jeżeli go nie pociągnie Ojciec mój, który jest w niebiesiech. I żebym ja tu na głowie stawał, na rzęsach bym tańczył foxtrota, to wy popatrzycie na mnie, że powiecie, no fajnie, no ksiądz Jarek dzisiaj, no tam foxtrota fajnie, nawet mu dobrze szło, dwa na jeden, poszedł, tak? Wychodzicie po tych wrażeniach, dziękuję, to jest po jabłkach. Natomiast jeżeli pod tym foxtrotem kryje się łaska Ducha Świętego i ten Duch Święty dotyka ci serca, to to zostanie.
To Pan Bóg spogląda na ciebie i cię powołuje. Bo to powołanie może mieć różny charakter. Ono może być... Tutaj oczywiście my mamy opis tego spojrzenia takiego fizycznego, wizualnego, natomiast, natomiast tutaj chodzi o, o, o to spojrzenie, to to może być dotknięcie w czasie Komunii Świętej, to może być rozgrzeszenie po jakimś trudnej, trudnym doświadczeniu, to może być dotknięcie Słowem Bożym, to może być jakiś, jakaś, jakieś zdarzenie, tak zwany zbieg okoliczności. To wam opowiadałem przecież o, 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 o taki, takim zdarzeniu w moim domu, kiedy moja babcia z warszawianką, już nie żyjąca, i z babcią się, z mamą zostały wygnane z, w czasie powstania z Warszawy, wszystko straciły i wyszły z Warszawy jak stały. I przez Pruszków udało, udało im się no, wyjść z, z kolumny, ten esesman zezwolił im wyjść. Bieda była straszna. One jak stały, tak wyszły. Przezimowały tę z czterdziestego czwartego na czterdziesty piąty w, w, na wsi kieleckiej, ponieważ tu nie miały do czego wrócić, a ba, siostra ba, mojej babci, ciocia Ruzia, była, z, znalazła lokum w Łodzi i one po prostu tam się do, do niej przytuliły i no i tak to poszło, poszło, jakoś tam się to wszystko poukładało, ale straszna była bieda i babcia opowiadała, że, że nie miała co dać mojej mamie jeść. Iż była jesień. Szła ulicą i płakała i odmawiała różaniec. I w pewnym momencie uderzyła ją gazeta, nogi. Ja opowiadałem, ale część nie zna tej historii. Yy, uderzyła ją w, w nogi yy, gazeta. I ona tak zaferowana tą, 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 tą troską, tym głodem, bo ktoś, kto nie, głodzi, nie był głodny, to nie ma pojęcia zielonego, co to jest głód, czym to, czy, czym to jest. E, I, I w pewnym momencie podniosła tę gazetę. I w gazecie były pieniądze, które wystarczyły jej na przeżycie iluś tam miesięcy, tak, że ona w ogóle nie miała w ogóle z tym problemu, że znalazła pracę, to się wszystko jakoś poukładało. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest pewien, pewna właśnie okoliczność, kiedy Pan Bóg spojrzał na nią. A przez nią spojrzał na mnie. Też. Bo to jest dla mnie tak żywe i wtedy, kiedy się coś takiego dzieje, wtedy następuje moment, w którym można zawrzeć, można, ale nie trzeba, można zawrzeć relację. Że Pan Bóg jest, że jest osobą, nie jest abstraktem katechetycznym ani, ani jajkami poświęconymi tradycyjnie, tylko że to jest konkretna osoba, która ma o mnie staranie.
I żeby można było tę, tę, tę relację nawiązać, no to oczywiście trzeba być na to otwartym, bo Pan Bóg ma różne sposoby docierania do nas i spoglądania na nas, tylko my jesteśmy zasadniczo tak skoncentrowani na, na, na nas, że my tego nie słyszymy i niejednokrotnie nie widzimy. Po prostu przelata, przelatują nam te rzeczy między palcami. Ale jakby nawiązanie relacji to jest jedna rzecz, ale druga jest jeszcze taka, że trzeba tę relację podtrzymać. Żeby relacja mogła być, żeby ona mogła trwać, trzeba się, trzeba nad nią pracować. I tutaj przełoży się na relacje międzyludzkie. Jeżeli jesteście między sobą w relacji małżeńskiej, przyjacielskiej, takiej, w której gdzieś jest jakieś zatrybienie wzajemnego odniesienia, bliskiego bardziej bądź mniej, to wiadomo rzeczą jest, że jeżeli to jest niepodtrzymywane, nie ma rozmowy, nie ma wspólnego przeżywania czegoś, nie wiem, wakacji, czy, czy jakiejś przygody, czy dzielenia się swoimi sprawami, czy dzielnego, nie wiem, wspólnego przeżywania na przykład, nie wiem, sukcesu dziecka, czy jakiekolwiek. To jest coś, co łączy. Jeżeli tego nie ma, to ta relacja, nawet jeśli byłaby nawet bardzo, bardzo gorąca i bardzo, bardzo intensywna, to ona, jeśli jest niepodtrzymywana, ona po prostu obumiera. Utrzymanie takiej relacji jest niesłychanie trudne. Pokazuje to film pod tytułem Like Crazy, e, czyli jak, jak szalony, właśnie takiej parze młodych ludzi, którzy, studentów, on Amerykanin, ona Brytyjka, e, ona wyjeżdża do, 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 do Kalifornii tam, żeby studiować chyba anglistykę, on studiuje wzornictwo przemysłowe, między sobą tam, tam między nimi zaiskrzyło, na skutek, na skutek błędu e, takiego no, życiowego ona przedłuża sobie pobyt w Stanach poza wizę swoją studencką i nie może do niego wrócić. I próbują tę relację, relację budować, łatać ją na, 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 na odległość. Rozmawiają przez telefon, on czasami przyleci, przyleci z tego z Kalifornii do, do, do Londynu, ale to jest wszystko łatanina. Bo to wiadomo, ona ma inny już świat, ona ma innych znajomych, on ma innych znajomych, ona się czym innym zajmuje, on się czym innym zajmuje, nie spotykają się, nie przeżywają tego razem, kicha. Na tym polega też eurosieroctwo, że się pojedzie za pieniądze, po pieniądze i przyjeżdża tatuś z pieniędzmi, ale jest w ogóle no, obcy świat. Oni nie znają jego, a on nie zna, a on nie zna ich. Więc to, to są rzeczy, które wymagają pracy i wysiłku. W związku z tym i, i przy zachowaniu wszystkich proporcji relacje z Panem Bogiem też trzeba podtrzymać. To nie jest tak, że spojrzał raz na mnie i do widzenia. I ją podtrzymuję takim sposobem, że mam przede wszystkim czas. Pamiętajcie, że modlitwa to jest czas oddany Panu Bogu, nazywamy go kairos. Jest to kwestia na przykład mszy świętej, gdzie ja jestem karmiony słowem, jestem karmiony Najświętszym Sakramentem. Ta dusza jest karmiona. No i ważną rzeczą jest w tym całej Ewangelii również jest element ofiary. Czy oni zostawiają te sieci? No, że, no, że ofiarą na przykład są, z, z, z takim spotkaniem jest czasami związana ofiara. Bo na przykład przychodzę na mszę świętą, no i jest, jest nudno.
No bo nie ma foxtrota, nie ma dowcipów. Jeszcze są jakieś, nie daj Boże, wymagania. Ziąb jak smok. Albo obrazy nie takie, jakbym sobie życzył. Bo ja bym chciał bez obrazów, albo bym chciał sobie inne obrazy. No i takie są te cuda, wianki. Albo jest wyjazd na działkę, albo jest leje i trzeba, i się zmoczy, zmoczy, zmoczą się buty, to może już nie pójdę dzisiaj. Więc żeby można było to zrobić, żeby mógł przyjść i spotkać się, muszę się pokonać. Muszę zostawić coś swojego, żebym mógł przyjść na spotkanie. Na tym polegają te sieci, że oni zostawiają, spotykają się, chcą tę rela- tę relację podtrzymać, ale zostawiają ojca swego Zebedeusza i sieci, i łódź. I każdy z nas ma jakieś takie rzeczy, które oczywiście zły duch będzie przychodził do nas i będzie nas cały czas nęcił, żebyśmy my nie podejmowali tego wysiłku, ale na tym polega też praca wewnętrzna, że ja nawet jeżeli mam relację, to ta relacja wymaga podtrzymania. Zmierzam do tego, żebyście się zastanowili. Po pierwsze, jaka jest twoja relacja z Panem Bogiem? Czy ona w ogóle jest? Kim dla ciebie jest Pan Bóg? Czy to jest abstrakt, idea, jakiś wydumany, jakiś nie wiadomo co? Jaka jest ta relacja twoja z Nim? Kim On dla ciebie jest? I tutaj pytanie, czy jest na pierwszym miejscu? I co ty z tą relacją robisz? Jak ją podtrzymujesz i czy ją w ogóle podtrzymujesz? To są takie pytania na, na przemyślenie. Nikt za nas tej pracy nie wykona. Każdy musi zrobić swoje. Ja mogę podsunąć tylko pewne myśli, pewne rzeczy i zadania do zrobienia, ale nikt nas w tej materii nie zastąpi. To są nasze wybory, nasze decyzje i również nasze relacje. I również z tych relacji, z, z nich również przekłada się owocność i jakość życia. Im mniej Pana Boga w życiu, tym to życie jest bardziej grzeszne, bardziej roz, rozłożone, bo tam po prostu nie ma życia, tam nie ma łaski, tam nie ma piękna, tam nie ma dobra. Bo Pan Bóg jest pięknym, dobrem, e, pięknym, dobrem, miłością, istnieniem i jeszcze to są, to są atrybuty Pana Boga. I na ile jestem w tym Panu Bogu zakorzeniony, na tyle mogę czerpać e, te wartości. Jeśli będę ich szukał gdzie indziej, to wcześniej czy później będę frustratem. I wcześniej czy później obudzę się z ręką, jak to się tak mówi, wiecie tam, gdzie. Zostawiam was tymi myślami, bo to jest niedziela, też można sobie to rzeczywiście jakoś to może prze, prze, przedumać te, w, tej, w tej refleksji. I teraz wyznajmy naszą wiarę.